Wesołe miasteczko i największa w regionie bawialnia w Sielpi już czynne. Teraz nowa atrakcja Monster Extreme z myślą o poszukujących mocnych wrażeń. Telefon sześćset sześćdziesiąt pięć sto osiemdziesiąt osiem pięćset sześćdziesiąt osiem.
Egzamin ósmoklasisty z języka polskiego, dzień pierwszy za tobą. Jak myślisz, jak ci poszło?
Pierwszy. No, myślę, że e, wyjątkowo dobrze. Szczególnie stresowałem się bardzo, bo e, nie było mnie na egzaminach testowych, e, ale wydaje mi się, że dość łatwo poszło. Tematy też były dość łatwe. E, No i głównie to się zastanawiam, jak mi poszło z opisu, no bo to było, wydaje mi się, najtrudniejsze dzisiaj.
E, a co było takiego trudnego? Jaki był temat?
E, Ogólnie temat z lektury był o e, Małym Księciu i o e, chłopców z Placu Broni. No, Chłopcy z Placu Broni nie sprawiali, nie sprawiało mi to w ogóle problemu, bo to była moja ulubiona lektura. E, Jeśli chodzi o Małego Księcia, to był trochę większy problem, no ale głównie było te tematy, dwa do wyboru, tam opowiadanie i e, tam nie pamiętam już, co było na- jako pierwsze, ale no było opowiadanie. E, No to wydaje mi się, że to najciężej, bo jednak e, ja z opowiadaniem zawsze miałem problem.
E, ale wybrałeś opowiadanie, rozumiem.
Tak, wybrałem mimo wszystko opowiadanie, e, bo do pierwszego tematu totalnie nie czułem, żebym po prostu napisał.
Jak myślisz, jaki wynik osiągniesz?
No jak będzie z czterdzieści pięćdziesiąt procent, to będzie git.
Jaki temat pracy pisemnej wybrałeś? Czy było to opowiadanie, czy było to przemówienie?
To było opowiadanie akurat.
E, no i który element wybrałeś? Bo tam w opowiadaniu były obrazy, tak? E, co wybrałeś?
Yy, no, e, wybrałem. No, nie pamiętam już po prostu.
A pamiętasz mniej więcej, o czym pisałeś w tym opowiadaniu?
Tak, e, no tam było o, e, czy warto się, no, czy warto e, ten, słuchać innych rad. Tam e, wybrałem do lektury Mały Książę.
I co mniej więcej napisałeś z Małego Księcia?
No, e, ż- no, napisałem po prostu, e, że warto tam słuchać e, rad innych. Tam przedstawiłem parę tych, e, no, pa, historyjka po prostu.
Mhm. A jak myślisz, jak ci poszły analizy tekstów?
E, no, e, był plac e, broni i było o, o książkach, czy warto je czytać i e, ogólnie o książkach. No i e, poszło mi nawet dobrze.
A czy jakieś zadania były dla ciebie trudne?
E, no było jedno takie zadanie z Placu Broni, bo tam trzeba było znać tą lekturę akurat.
Myślę, że bardzo dobrze. Myślałam, że będzie gorzej.
Mhm. Jak myślisz, jak ci poszły y, analizy tekstów?
No, dobrze. Myślę, że bardzo dobrze. Y, Były dosyć takie teksty, mi się wydaje, że dosyć proste to był ten egzamin.
Y, jaki temat wybrałaś pracy pisemnej?
Y, Było przemówienie y, o przyjaźni, o tym, y, że nasz przyjaciel, y, że mamy z nim więź taką mocną.
I opowiadanie. I co wybrałaś?
No, właśnie te przemówienie wybrałam.
I co tam mniej więcej napisałaś?
E, Odniosłam się do Małego Księcia i do Kamieni na Szaniec.
I jakie fragmenty tam wybrałaś? O, o czym wspomniałaś?
Wspomniałam o tym właśnie w Kamieniach na Szaniec porwali Rudego, a w Małym Księciu no to właśnie o tej jego wyprawie na te planety.
E, Czy jakieś zadanie było szczególnie trudne dla ciebie?
Nie, raczej mi się wydaje, że wszystkie były takie dosyć proste. Tylko jedno zadanie było, gdzie były podane zdjęcia i było trzeba napisać, z jakiej to jest lektury. To te były troszkę trudniejsze.
I jakieś kojarzysz, które były?
Były, był na pewno Mały Książę, opowieść wigilijna i Dziady.
sześćdziesiąt procent może będzie?
Mhm. A o czym pisałeś w pracy pisemnej?
Yy, napisałem opowiadanie o tym, że spotkałem Bilbo Bagginsa w podróży.
I co tam mniej więcej napisałeś?
Yy, musiałem napisać o tym, jak, yy, że jakiś dobry czyn zrobił, że podać przykład pomocy, tak jakby.
Mhm. A czy cały egzamin oceniasz jako trudny?
Yy, zamknięte zadania były raczej łatwe, tak mi się wydaje, ale te otwarte trochę trudniejsze.
A które sprawiło ci jakąś większą trudność?
Yy, siódme było o tym, żeby napisać przykład innej postaci, która pomogła w lekturze. To nie mogłem sobie przypomnieć, kto właśnie tak pomógł w innej lekturze.
Jak myślicie, jak wam poszło dzisiaj na egzaminie z języka polskiego?
Lepiej niż przypuszczaliśmy.
No dosyć dobrze, tak? Dosyć dobrze.
Ehm, czy jakieś zadanie było dla was szczególnie trudne?
Raczej nie.
Nie, no żadne nie sprawiło takiej trudności.
E, jak myślicie, jak wam poszła e, analiza tekstów?
Fajna była lektura, w miarę prosta. Myślę, że będzie dobrze.
Mhm.
Nie, dobra była lektura, dobra. Najważniejsze, że nie zemsta, a i dobrze było.
Czemu nie zemsta?
Nie rozumiem za bardzo tej lektury. Nie rozumiem, ciężko, ciężko zapamiętać wszystkie fakty.
Mhm. E, a o czym pisaliście w pracy pisemnej? Który temat wybraliście?
Yy, drugi, o spotkaniu z bohaterem i jaki czyn wykonał, który ci wrażenie jakby na tobie wywarł.
I co mniej więcej napisałeś?
No, że o Ebenezerze Scrooge'u, że pomagał ludziom. I to jest dla mnie jakby takie, że warto pomagać innym.
Mhm. A ty co wybrałeś i co mniej więcej napisałeś?
Ja tak samo napisałem jak kolega opowiadanie, tylko że ja wybrałem innego bohatera, bo oparłem się na lekturze Kamień na szaniec. No i napisałem tam jeszcze, bo tam trzeba było takie podane były obrazki, trzeba było się do tego odnieść. No i ja napisałem jeszcze o, o takiej jakby historii o locie balonem i w ogóle.
E, dlaczego opowiadanie, a nie przemówienie, chłopaki?
Bo no przemówienie jest tak, najczęściej rozprawki się pisało zawsze na egzaminach, a przemówienie to wzięte. Ciężko może i było napisać na taki temat, jaki był podany.
No, ja nie umiem pisać przemówienia i rozprawek, ja wolę opowiadania i zawsze piszę opowiadania.
Czy myślicie, że za mało przemówień y, przerabialiście na lekcjach?
Być może. Jedno chyba pisaliśmy.
Mhm.
No też tak może być w sumie, no.
Jak myślicie, jakie wyniki wyciągniecie?
Powyżej osiemdziesięciu paru.
Ja tak samo, tak stałem, powyżej osiemdziesięciu będzie dobrze.